Pokój wam, kochani bracia i siostry, bracia kapłani, kochani pielgrzymi. Patrzę na was z podziwem i z radością, ale nie taką grzeszną, z taką trochę zazdrością, ale nie grzeszną. Ruszacie na pielgrzymkę na Jasną Górę do naszej Matki Maryi. I chciałbym w tym rozważaniu tak krótko wprowadzić, przypomnieć wam i zarówno sobie to, co jest oczywiste, ale także o sprawach oczywistych ciągle na nowo warto mówić. Chciałbym tych kilka słów powiedzieć o sensie pielgrzymowania. My wszyscy w sakramencie Chrztu Świętego, obok życia łaski, włączenia w życie Trójcy Przenajświętszej, otrzymaliśmy trzy dary, zwane wlanymi w naszą duszę. Wiarę, nadzieję i miłość. To łaski, a więc dary darmo od Pana Boga nam dane, ale zarazem cnoty, sprawności duchowe, które trzeba ciągle na nowo w sobie doskonalić. Żadnej z cnót nie mamy tak raz na zawsze. Jeśli będziemy współpracowali z łaską wiary, nadziei i miłości, wyrosną w naszych duszach i wydadzą wspaniałe owoce osobistej świętości. Kochani, pielgrzymka jest umocnieniem i wyznaniem wiary. Pierwszy w pielgrzymkę ruszył patriarcha Abraham. Jak mówi Pismo Święte, jak mówi ono, on wyruszył i to w daleką, odległą drogę, okazał posłuszeństwo wiary. Poszedł tam, gdzie mu wskazał Pan Bóg, do obcej ziemi nieznanej. Dlatego Abraham jest takim duchowym ojcem wiary wszystkich wierzących. Poszedł z zaufaniem, nie rozumiejąc do końca, ku czemu jest prowadzony, do czego to wszystko prowadzi.
Wiara nierozdzielnie związana jest z posłuszeństwem Panu Bogu. A Pan Bóg objawia nam swoją wolę w Kościele. Wierzyć to przyjąć umysłem i wolą to, co nam Bóg objawia, a Kościół do wierzenia podaje. Wierzymy nie w pojedynkę, ale we wspólnocie. Stajemy się dla siebie nawzajem zbudowaniem we wierze. I to można pięknie przeżyć i będziecie przeżywali w czasie pielgrzymki. Pielgrzymując stajemy się świadkami dla innych. To zawsze daje do myślenia. Co to za ludzie, którzy decydują się na trud, niewygodę, idą pieszo w skwarze czy w deszczu. Dlaczego? Bo są ludźmi wiary. Pielgrzymka to także budowanie nadziei i świadectwo o niej. Pielgrzymka do miejsca świętego, na Jasną Górę, to skrót życia chrześcijańskiego. Nasze życie tu na ziemi jest pielgrzymką do nieba, do miejsca najświętszego, najszczęśliwszego. Tam, gdzie jest Chrystus zmartwychwstały, gdzie jest Maryja w niebo wzięta, gdzie są święci. Tam, gdzie nie ma łez, cierpienia i śmierci. Taką nosimy nadzieję w sobie. Pielgrzymki podejmowane w tym życiu pomagają nam żyć tą nadzieją. Są też świadectwem dla innych. Ludzie, bracia i siostry, swoim pójściem na Jasną Górę mówicie innym. Są wyższe wartości, są inne cele na ziemi niż tylko te doraźne, doczesne, niż tylko przyjemności, niż tylko to, co widzimy oczyma ciała.
Jest perspektywą wieczności, którą otwiera przed nami Chrystus w swoim Kościele. Pielgrzymka jest okazją do wzrostu w miłości, a miłość prawdziwa, ona kosztuje, ona domaga się ofiary. Każe zapomnieć o sobie, tylko o swojej wygodzie. Najpierw miłość Pana Boga i tutaj mówi święty Paweł, miłość Chrystusa przynagla nas, byśmy miłowali Boga z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił swoich. Pielgrzymka to nie tylko miłość Boga. Otwiera na drugiego człowieka, którego mogę poznać, który może mi z zaufaniem zwierzyć sprawy swojego życia. I to wszystko możemy intensywnie ćwiczyć każdego dnia, każdego dnia pielgrzymowania. I tutaj najwspanialszy przykład takiego pielgrzymowania daje nam Maryja. Najpierw po zwiastowaniu, w pielgrzymce do Ein Karim, bo by służyć świętej Elżbiecie, jej nienarodzonemu synowi Janowi, a potem każdego roku pielgrzymka z Nazaretu do Jerozolimy na święto Paschy. Także ta dokładnie opisywana przez świętego Łukasza z dwunastoletnim Jezusem. Kochani pielgrzymi, bracia i siostry, tą myślą przewodnią, hasłem pielgrzymki tegorocznej są słowa pokój wam. Wypowiedział je w dzień zmartwychwstania Jezus Chrystus jako pozdrowienie apostołów. Pokój jest pierwszym darem zmartwychwstałego. Żyjemy w świecie naznaczonym wojną na wschodzie i zachodzie Europy. Myślę tu na zachodzie o walkach toczonych przez dziesiątki tysięcy młodych we Francji. Naszą odpowiedzią jest przekazywanie tego właśnie daru, daru pokoju zmartwychwstałego Chrystusa.
Duchowo będę wam towarzyszył każdego dnia, pamiętając o modlitwie. Tak jak zresztą będzie miała miejsce równolegle duchowa pielgrzymka. Ale modlę się z wami i za was. Idźcie w pokoju z Maryją i przez Maryję ku Chrystusowi. Amen.